Dzień dobry w poniedziałek. Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Takie pytanie dzisiaj Jezus zadaje człowiekowi, który pyta o drogę do doskonałości. Wiecie, kiedyś jak byłem młodszy, to mnie to pytanie, odpowiedź wkurzały, bo wydawało mi się, że ono, czyli to pytanie, że ta odpowiedź jakby pokazuje człowieka, że człowiek jest zły, że tylko Bóg jest dobry. I takie to było dla mnie deprymujące, znaczy tak się z tym długo biłem, jak to rozumieć, bo przecież nie chodzi przecież w chrześcijaństwie o to, żeby siebie poniżać, żeby zaniżać swoją wartość. I całkiem niedawno dopiero zrozumiałem, że to oczywiście jest takie zdanie, którego nie należy rozumieć, nie wiem jak to powiedzieć dosłownie, ale w sensie takim, że absolutnie, może tak, tylko że to zdanie jest bardzo uwalniające. Przynajmniej dzisiaj, jako już taki starszy człowiek, rozumiem je tak, w taki sposób. Powiedzenie, że tylko Bóg jest dobry, a nie On jako nauczyciel, Jezus, czy ja jako ksiądz, ty jako matka, czy ojciec, jest bardzo uwalniające, bo nikt z nas w tej retoryce Jezusa nie może przypisać sobie tego, że jest dobry, że jest dobry w takim sensie, no patrzcie na mnie, znaczy bierzcie ze mnie wzór. Co nie znaczy, że nie mamy być wzorem, bo Paweł mówi na przykład w jednym ze swoich listów, naśladujcie mnie. Ale mi chodzi o to, że nikt z nas nie może sobie tej dobroci jakby zdominować, być panem dobroci, być panem, który no właśnie jest takim wzorem. A więc wszyscy, patrząc na Boga, mamy dążyć do tej doskonałości, mamy dążyć do tej absolutnej boskiej dobroci. To jest dla mnie mega uwalniające. Dzisiaj tak to rozumiem. Nie wiem, może za parę lat mi się to znowu zmieni i będę to rozumiał inaczej, ale dzisiaj właśnie w przeciwieństwie do tych wcześniejszych lat, kiedy ta odpowiedź Jezusa wydawała mi się taka deprymująca, dzisiaj jest dla mnie bardzo uwalniająca. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, ten człowiek był takim człowiekiem, którego nie można na niczym zagiąć. Znaczy ma pragnienie, wczoraj o tym mówiłem, ma jakiś cel w życiu, chce być doskonały, chce być święty, chce być z Bogiem, I wykorzystuje wszystkie środki, czyli przykazania. I wydawałoby się, że czego ten Jezus się czepia? Znaczy, co tu jest nie tak? Znaczy, idzie cały czas tą drogą, o której na przykład wczorajsza Ewangelia mówiła o tym, żeby zapłonąć. Ewangelia z zeszłej niedzieli, w sensie sprzed 8 dni, która mówiła o tym, żeby wiedzieć, na co się czeka. Znaczy, no ten człowiek jest jakby ucieleśnieniem tych dwóch Ewangelii, według mnie, a tutaj Jezus go tak kontruje, pokazuje mu coś innego. Być może jest tak, że Jezus, mając tę zdolność czytania w ludzkich sercach, zobaczył w tym sercu tego człowieka, że ta doskonałość stała się dla niego bożkiem. Że tu już właśnie nie chodzi o dobrego Boga, który jest celem, który jest na horyzoncie, ale chodzi o to, że moja doskonałość, ja się chcę zbawić, sprawiła, że to jest najważniejsze. I dlatego być może Jezus mu pokazuje i mówi, jeśli chcesz być doskonały, albo jeszcze inaczej, chcesz być doskonalszy, no to sprzedaj wszystko i chodź za mną. Jak rozumiem to sprzedaj wszystko? To ewangelista to tłumaczy, że miał wiele posiadłości, ale może w tym dialogu między Jezusem a tym, co się dzieje w tym człowieku, jest coś innego. Mianowicie to, że Jezus mu pokazuje, dobra, jesteś człowiekiem w drodze do doskonałości, jesteś naprawdę w porządku gościem, który przestrzega przykazań, jest takim gościem, który ma cel, który go realizuje, to teraz zobacz, że samo to realizowanie tego celu stało się dla ciebie bożkiem, więc sprzedaj to i chodź za mną. Pozbądź się tego. Pamiętacie, albo nie pamiętacie, chyba nie pamiętacie, bo przecież o tym nie mówiłem, tylko chyba o tym nie mówiłem. Na pewno to pisałem we wczorajszej homilii. Zachęcam, żeby tam wrócić. Mówiłem o tym, że my bardziej kochamy gonienie zajączka niż bycie w takim poczuciu, że jestem blisko Boga, że Jezus jest w moim życiu, że nie chodzi w chrześcijaństwie tylko i wyłącznie o to, żeby gonić, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby być w obecności Boga. To jest bardzo ogólne zdanie, to żyć, być w obecności Boga. Każdy z nas i każda z was musimy to sobie odkryć osobiście, indywidualnie, ale właśnie trzeba zaryzykować. To znaczy, że nie chodzi w chrześcijaństwie o gonitwę za doskonałością, ale chodzi o to, żeby się ucieszyć Bogiem, żeby się ucieszyć tym, że On jest. I nasza pobożność Nasze dążenie do doskonałości może stać się bożkiem, może stać się czymś, co nam wskoczy na pierwsze miejsce. Coś, co było środkiem do celu, nagle staje się tym celem. I wtedy zaczyna się dramat. I dlatego Jezus mówi do tego człowieka, tak ja to dzisiaj czytam, sprzedaj to. Znaczy sprzedaj, pozbądź się tego, co dzisiaj stało się twoim bożkiem, żebyś mógł wrócić na drogę do Pana Boga, a nie do swojej doskonałości. Pragnienie bycia doskonałym, pragnienie bycia nawet świętym, pragnienie bycia kimś, kto robi dobro, kto super wierzy, kto jest prawowierny, wcale jeszcze nie sprawi, że będziemy w niebie, że będziemy blisko Jezusa, że będziemy blisko tego, który jest dobry. Bo człowiek może mieć tak dobre intencje, że te dobre intencje sprawiają, że w pewnym momencie zaczyna być moja dobra intencja czymś, co jest bożkiem. Chrześcijaństwo jest super drogą, jest taką hardkorową drogą, dlatego że wszystko już jest, a jeszcze nie ma. Jezus już przyszedł, a jeszcze na Niego czekamy. Jesteśmy zbawieni, a zarazem idziemy ku zbawieniu. To wszystko się dzieje jakby w dwóch wymiarach. To sprawia, że tak jak wczoraj Jezus, znaczy jak Jezus mówił we wczorajszej Ewangelii, nie przyszedł dać pokoju na świecie. Znaczy jest Bogiem pokoju, jest barankiem pokoju, jest tym, który przecież przed każdą komunią świętą w Eucharystii modlimy się o pokój i mówimy, że to jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata, czyli daje pokój, a z drugiej strony ten sam baranek nie daje pokoju. Znaczy on wzbudza Boży niepokój, Boże poruszenie, Boże niezadowolenie. I to jest coś fajnego, że niepokój Boży nie równa się niepokoju światowemu, że Boże niezadowolenie nie równa się niezadowoleniu światowemu. To są dwie różne kategorie, chociaż używamy tych samych słów. I tak sobie myślę, że o tym jest dzisiejsza Ewangelia. Żeby rzeczywiście nie robić bożka z tego, co nazywamy naszą doskonałością, naszym dążeniem do świętości. Tak ją czytam. Nauczycielu dobry to nie jest coś, co sprawia, że Pan Jezus, znaczy jego odpowiedź na to stwierdzenie nie sprawia, że jesteśmy źli i że zawsze będziemy źli. Nie. Ona tylko nas uwalnia z tego, że Bóg jest dobry, że Bóg jest dobry i tylko On jest dobry i jest Bogiem, który dzięki temu, że jest dobry, A my nie możemy sobie tej dobroci zagarnąć. Jesteśmy wolniejsi. Jesteśmy bardziej blisko albo bliscy prawdy, którą jest On sam. Dobrego poniedziałku Wam życzę. Dobrego tygodnia w ogóle Wam życzę. Wszystkim nauczycielom życzę spokoju na tej końcóweczce wakacji. Za chwilę się spotkamy z naszymi dzieciakami. Będzie ciekawie. Wiecie, jak to jest. Dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność wszystkim, nie tylko nauczycielom na moim kanale, za Wasze interakcje, komentarze, jakieś lajki, kciuki i tak dalej. Mówię o tym, <laughs> zawsze się uśmiecham i zawsze to tłumaczę, że chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby to słowo szło dalej. Więc bardzo Wam dziękuję za to, że dzięki takim zabiegom możemy powiększać nasze zasięgi. Dzięki za Wasze wsparcie. Trzymajcie się i do zobaczenia.